Kochani, jesteśmy na kolejnym podwórku w kamienicy, tym razem przy ulicy Siennej 45 w samym centrum Warszawy, w przepięknej kamienicy zwanej Domem pod Żaglowcami, która jednak ma burzliwe dzieje. I świadectwem tych burzliwych dziejów jest ta kapliczka Matki Bożej, która jest tutaj od 1943 roku, od trudnych czasów wojennych. Ten dom, można powiedzieć, luksusowy. Mieszkały tutaj zamożne rodziny przed wojną, często pochodzenia żydowskiego. Stąd w czasie wojny na początku włączono dom do obszaru getta, potem wyłączono i żydowscy mieszkańcy musieli opuścić tutaj te lokale. Pojawili się inni mieszkańcy, nastały też trudne czasy powstania warszawskiego. Mieściła się tutaj również dowództwo jednego ze zgrupowań powstańczych. I tym tragicznym wydarzeniom, trudnym wydarzeniom towarzyszyła Matka Boża w tej kaplicy, którą, jak widzimy, do tej pory pozostała, jest wśród mieszkańców obecnych Siennej 45.